Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Witam Was już z domku. Wczoraj wróciłam od rodziców. Dzisiaj no nie jest lekko, powiem Wam szczerze, że jestem jakaś taka, jakbym po jakichś czasach wróciła, wiecie, nie umiem się odkręcić. W tle, jak widzicie, jest choinka. Ta choinka już prawie umarła. <laughs> Ale u nas wywożą choinki 2 lutego. Nie wiem, kto wymyślił to, kto na to wpadł, ale wydaje mi się, że 2 luty to jest tak z leksza za późno, więc ta choinka już wygląda tragicznie, muszę ją rozebrać i już ją wystawić przy śmieciach, bo normalnie mnie wnerwia. Powiem Wam, że troszkę mi się pomyliły koty z pieskami i tak wiecie, wczoraj byłam przygotowana, że nie wiem co, po prostu rzucą się na mnie. <laughs> No, ale kot to nie pies, także sobie szybko przypomniałam. Nawet miałam wrażenie, że one już chyba w ogóle zapomniały, kim ja jestem. Także teraz chodzą tylko za Dawidem. Wczoraj tylko się, że tak powiem, giziały z moim mężem. Jak to brzmi? No, także troszkę byłam wczoraj zazdrosna i niepocieszona. No. Muszę Wam powiedzieć o pewnym mężczyźnie, który siedzi mi od kilku tygodni w głowie. No i cały czas go słucham. To jest Rafał Brzeziński. Dajcie znać, czy w ogóle go znacie. Jest kilka naprawdę fajnych osób w internetach. Ja na przykład już Wam kiedyś polecałam Wieczorka, pan psycholog Jacek Walkiewicz, no to już w ogóle nie ma o czym mówić. I teraz do tej ekipy dołączył, przynajmniej u mnie, Rafał Brzeziński, który też jest psychologiem. On się głównie tam zajmuje, wiecie, takim coachingiem, psychologią pracy, biznesu. Jest kilka wywiadów i podcastów właśnie na YouTubie i bardzo Wam polecam. Jakiż to jest mądry człowiek, to Wy nie macie pojęcia. Ja jak na przykład czuję się źle, gorzej, jak mi się wydaje, że w ogóle, nie wiem, no nic nie zrobiłam, że jestem nieproduktywna, to sobie go słucham i on tak właśnie fajnie mówi, że to jest normalne, że to jest taka nasza natura ludzka, czasami po prostu nam się nie chce, czasami idziemy do pracy i chcemy po prostu tylko, wiecie, tylko jakoś przeżyć i wyjść z tej pracy, że nie zawsze jesteśmy produktywni, że bardzo często takie najlepsze rzeczy dzieją się w momencie, kiedy nie pracujemy, nie? Bo ogólnie cała, wiecie, te wszystkie gadki motywacyjne, no to mówią zazwyczaj, żeby dużo robić, cały czas robić, cały czas pracować, że jak chcemy odnieść w życiu sukces, no to musimy harować 24 h na dobę, wstawać o 5 i tak dalej, i tak dalej. I on mówi, że absolutnie życie na tym nie polega. Trzeba mieć po prostu szczęście, a czasami najlepsze pomysły przychodzą w momencie, kiedy właśnie leżymy, kiedy nic nie robimy, albo kiedy jesteśmy na wakacjach i człowiek nie jest stworzony do tego, żeby cały czas pracować na pełnych obrotach, że my gdzieś tam wewnętrznie dążymy do tego, żeby właśnie odpocząć, żeby poleżeć, żeby się zrelaksować. No nie, no mądry gościu, nie będę Wam tutaj opowiadać teraz, bo wystarczy, że sobie właśnie posłuchacie go u Wieczorka.
W Expert Bentleyu. Naprawdę, no polecam Wam z całego serca. Jeżeli nie macie czasu, to nawet włączcie się teraz. Żegnam się z Wami i zobaczcie, posłuchajcie, zobaczycie, jak fajnie ten człowiek motywuje. I to nie tak jak większość, dasz radę, wstań, idź, rób, wstań o 5:00, ćwicz, pracuj, nie poddawaj się. Jak chcesz mieć swój biznes, to musisz 24 na dobę, non stop pracować, działać, myśleć. No, także polecam.
Jak pani będzie gotowa, niech pani powie, dobra?
Dobra, dobra.
To jest też fajne. To też jest fajne. Już sekundka,
Jasne. Pięknie, bo jest, gąby mnie zabił. Pięknie na tych zdjęciach paszportowych się wygląda. Naprawdę, pani zrobiła mi 5 i kazała mi wybrać. Ja mówię, wie pani co, ja na wszystkich mam taką mordę <laughs> wielką. Ale jest zimno, słuchajcie, to jest w ogóle jakiś kosmos. Kosmos! A właśnie, bo przerwałam, więc chciałam wam powiedzieć, że na tych zdjęciach pani mówi, takie ładne pani też zrobiłam. Ja mówię, czy ono jest ładne? O, pokażę wam w powiększeniu, bo pani powiedziała, takie jedno dla pani, takie ładne, duże. Ja mówię, to jest ładne zdjęcie. Przecież ja mam taki, taki pysk, taki. A może taki mami się nie widzę. Haha. Źle wyglądam. Nie podoba mi się w ogóle na tym zdjęciu. No, także zdjęcia paszportowo-dowodowe są po prostu, no, cudowne, cudowne po prostu. Zobaczcie, jaki baner wielki przyszedł. <laughs> Naprawdę jest wielgachny. <laughs> Prawie do sufitu. A przynajmniej widać. Dzień dobry, kto mnie przywitał? Zobaczcie, ile ja paczek przywiozłam z pracy. Tydzień mnie nie było, a tutaj... No, a tutaj zakupy z Biedry, ale same warzywa, więc nie będę Wam pokazywać, ale pokażę Wam fajny przepis, także zostańcie ze mną. O, proszę bardzo. Jaka zabawa. Jaka zabawa. Perełka kicha. Zobaczcie, kochani, po to były mi potrzebne warzywa. Zaraz Wam pokażę, co z nimi będę robić, ale tylko Wam powiem, co tutaj jest. Kapusta biała, czerwona, ziemniaki, bakłażan, marchewka, papryka, pieczarki, brokuł i cebula czerwona. Brakuje mi tylko cukinii, ale nie było dzisiaj w Biedronce, więc jeszcze możecie sobie dać cukinię, czy ogólnie warzywa, które po prostu lubicie. Te warzywka, kochani, dajecie do rękawa. Ja myślałam, że zrobię w ogóle, wiecie, małą porcję i muszę sobie jeszcze ukroić ten rękaw, bo jest za mały. I ja do tego daję, polewam to wszystko oliwą z oliwek, solę, pieprze, dodaję czosnek granulowany, dodaję paprykę czerwoną, słodką, możecie dać paprykę wędzoną, czy co tam lubicie i po prostu robicie miąchu, miąchu, ale to Wam zaraz pokażę.
I dodajemy oliwę z oliwek. Paprykę słodką, czosnek granulowany, albo możecie sobie zrobić oczywiście taki, no w sensie, albo prawdziwy oczywiście czosnek, ja daję akurat granulowany. I do tego tymianek. Chyba za dużo dałam. Dorobimy dziurki w tej folii w kilku miejscach. Gwiazda mi spadła. Obwąchujesz wszystko? Co to za paczki są? Co to za paczki pani przyniosła? O matko! Liluś, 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 ty żarłoku mały. Muszę Wam powiedzieć historię życia. Mam nadzieję, że się Dawid nie pogniewa. Ale jak wyjeżdżałam, to się umówiliśmy, żeby Dawid dawał tylko kotom suchą karmę. Ponieważ, tak jak Wam mówiłam, jedna ma miękkie stolce. Tak, tak Wam powiem tutaj. Ej, bo rozwalisz ty. No i ja mówię, dobra, będzie jadła. Ej, nie jedz mi aparatu, no niuniek. No, jedna będą jadły suchą karmę i zobaczymy. Jeżeli im nie przejdzie, no to znaczy, że po prostu no, trzeba zrobić testy alergiczne i tak dalej. No i przyjechałam i no, co rozmawialiśmy z Dawidem przez telefon, to ja oczywiście zadawałam pytanie o stolec, bo to jest najważniejsze, prawda? Jaki stolec jest u kotów? No i co? I przyjechałam wczoraj, nie, Boże, nie wiem, czy wam Nie wiem, czy nie wiem, czy ja mam Wam to opowiadać, ale dobra. No kurde, kupa to kupa, ja nie wiem po prostu, to jest standardowy, każdego z nas to dotyczy. Więc jak przyjechałam wczoraj do domu, to pierwsze co, zajrzałam do kuwety i sprawdzałam, czy znajdę tam jakąś kupę i jakiejś konsystencji. Więc Dawid stwierdził, że no po prostu odwaliło mi na dekiel, że nawet z nim się nie przywitałam, pierwsze co zaglądam do kuwety. Ale nieważne. No i znalazłam tam stolec o konsystencji średnio miękkiej. Więc zaniepokojona pytam się mojego Dawida, czy na pewno jadły suchą karmę. Na pewno, ale na pewno jadły suchą karmę. Na pewno. Po czym za trzecim razem ja już mówię, kurczę, to niedobrze, to trzeba robić te testy i tak dalej. I tak mi tak, no wiesz co, tylko im tam dałem troszkę salcesonu, bo kupiłem i był z kminkiem i mi nie smakował. Także taka historia po prostu stolcowa. Koty jadły suchą karmę, ale tam przy okazji jakiś salcesonik, no z kminkiem, przecież koty to jedzą wszystko, po dworze latają, bez przesady. No, niestety, my mamy koty, które... Nie wiem, o co chodzi. Ja nie wiem, o co z wami chodzi. Chodź tu do mnie, ty. Chodź ty. Bo tu urosłaś, jaka ty już jesteś duża, pokaż. Jestem takim dużym, słodkim kotełkiem. Takim dużym, słodkim kotełkiem. No. No. I pancia opowiada o twojej kupce wszystkim, wiesz? No, naprawdę. Dobrze, że to jest kot, słuchajcie, bo są takie dziewczyny, co opowiadają o swoich dzieciach na przykład i o ich stolcach, a nawet czasami pokazują prawie, że te stolce. Tu już mógłby się pojawić jakiś problem, w sensie jak dzieci dorosną oczywiście i na przykład zobaczą taki film, myślę, że koty mi przebaczą, nie? Przebaczysz mi, co, Liluś? Przebaczysz mi. Dobra, otwieramy paczki. Otwieramy paczki. Co tutaj przyszło? Co tutaj przyszło? Dobra, to wiem. Zamówiłam krem Bielenda SPF 50 i zamówiłam sobie krem taki peptydowy. Ktoś tam właśnie polecał ten krem. Jak używacie moje serum, to warto też używać na przykład serum z kremem, czyli najpierw nakładacie sobie serum, a za chwilkę jak się wchłonie, nakładacie sobie jakiś krem. No ja akurat słyszałam, że ten jest dobry, ale obojętnie jakiś na przykład nawilżający. Zresztą na mojej stronie, jak sobie zobaczycie, to tam wszystko jest opisane, dlaczego warto też stosować krem, jeżeli stosujemy serum. Bardzo dziękuję. Słuchajcie, dostałam list od Wicki. Właśnie czasami coś mówię, wysyłacie mi tam na adres sklepowy I bardzo wzruszający i nie będę Wam oczywiście czytać, ale tutaj, no, tutaj Paulina napisała, że moje filmy z czasów choroby bardzo jej pomogły. Także cieszę się i no i co, kochana, jeżeli oglądasz ten film, to Ci pozdrawiam i dziękuję za taki piękny list, za pamięć. No to jest, wiecie, to jest tak dla mnie bezcenne, ja wszystkie Wasze takie właśnie listy albo upominki trzymam. Tutaj jest prezent. Ja już w liście przeczytałam, co to jest. Także powiem Ci, że oszalałaś chyba, kochana. Oszalałaś. No nie wierzę. Ale śliczne. No idealna paleta dla mnie. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. I jeszcze brąz, ten mój ulubiony, który mi się stukł. Nie, ten, przepraszam bardzo, ten mój ulubiony. Jeju, jeju, jak ja się cieszę! A wiecie, że cały czas myślałam, że mówię, kurczę, muszę pojechać, bo ten z Sephory jest spoko, ale no jedna jest, Boże, ten z Inglota jest spoko, ale z Sephory jest najlepszy. I jeszcze są takie fajne, o tutaj, żeby w kącikach się świeciło. Nie, no po prostu szalona jesteś, oszalałaś, dziewczyno. Bardzo, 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 bardzo dziękuję. Jestem bardzo wdzięczna, bardzo wzruszona. Oczywiście cienie będę używać od razu, no a list sobie zachowam. Mam nadzieję, że jak będę już starą babuleńką, to sobie wyjdę na ganek i będę sobie czytać wasze... Tak, i będę sobie czytać wasze listy. O! A nie wytrzymam z tymi pazurami. Idę po nożyczki wam dzisiaj kupić. Będziemy obcinać sami. Już mi dwa razy weterynarz pokazywał, jak obcinać paznokcie. O, zaś dupa brudna, ja się. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Chodź, ja widzę, że ty musisz się trochę poprzytulać do mamci. No chodź, no. No trochę, no trochę, nie, nie. Nic nie będziesz się przytulać. Naprawdę na gumce. Coś nie mogę się tutaj z tymi kotami dzisiaj. O, gumka jest. Ja sobie to ocenię. Coś się obawiam. Obawiam się, że mogą być za małe te emki na mnie. No zaraz przymierzymy. No, ale chodziło mi właśnie o gumkę i o to, czy one są takie leginsowe. No, powiedzmy. Powiedzmy, że to wszystko się udało. Jeszcze jedne takie czarne. A robię zamówienie z jakiegoś sklepu, to już wiecie, tak żeby potem raz zamówić, kurczę. No zobaczymy, muszę przymierzyć. No, takie leginsiory. Sukienki. Ponieważ potrzebowałam, wiecie, takich sukienek eleganckich. Ze względu na to, że czekają mnie rozmowy na szczycie, więc stwierdziłam, że Muszę jakoś, jako tako wyglądać. O, taka sukienka i ona jest właśnie taka długa, bo ostatnio też Wam pokazywałam bardzo podobną, ale w końcu ją oddałam, bo jak się zobaczyłam na kamerze, że mi prawie cały tyłek wystaje, to je po prostu odesłałam. A ta, zobaczcie, jaka jest piękna, z takim kołnierzykiem, no bardzo podobne w zasadzie, ta jest z białym, ta jest z czarnym, ta ma kołnierzyk. I to w ogóle z jakiegoś sklepu, czekajcie, ja Wam zaraz powiem, z jakiego to jest sklepu. To jest taki sklep, proszę bardzo, Charlotte. Charlotte Fashion. Powiem Wam, że dużo trochę, znaczy szukałam troszkę jakichś takich, wiecie, sklepów, które się ciągle nie reklamują, bo jak się wpisze cokolwiek sukienki, to zawsze jest Born to Be, Rene, te Deze, Dizzy, jak ktoś tam czyta. I tak wiecie, jechałam, pierwsza strona Google, druga strona Google, żeby znaleźć coś może innego i czasami fajniejszego, takiego nieoklepanego. Będzie to dobre. Kochasz mnie? Kochasz mnie? Czy mnie nie kochasz? Czy mnie chyba w ogóle nie kochasz? Mi się wydaje, że mi nie okazujesz żadnych uczuć. Dobra.
Kinda mysterious thing to be someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit.
Czekaj, czekaj, czekaj.
It's hard to see you when your eyes look dull.
Pani, możecie sobie jeść z czym macie ochotę. Ja zjem oczywiście z serem białym. I do tego kapustka kiszona od mojej mamuśki, którą w sumie to tatuś zrobił. Taka domowa kapusta ukiszona. To jest takie dobre, że to jest po prostu koniec. Ale dzisiaj mam pilates i nie mogę się tak, wiecie, obżreć, żebym tam po prostu potem nie umarła. No, a jeszcze sobie dołożę. Dobra.
Talk about you.
No to nie dla ciebie, nie dla ciebie.
On a rerun. Are you hound dog tired singing all night long? Who's gonna save you? Who's gonna make you?
O, to dobra, idę sobie zjeść takie korytko.